Kochani siostry i bracia, piękna jest ta Ewangelia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, prawda? Ewangelia o uczniach idących do Emaus. W ogóle ta niedziela dzisiejsza, trzecia niedziela wielkanocna, nazywa się właśnie niedzielą Emaus. To jest jedna z jej nazw, bio, bio, biorąca właśnie swoją nazwę i swoją treść od tej Ewangelii, którą przed chwilą słyszeliśmy. Uczniowie w jakiej są sytuacji? Ci dwaj, którzy idą. Oni są w takiej sytuacji, że jest pierwszy dzień po szabacie. Pierwszy dzień, w którym mogli wyruszyć w drogę. W piątek umarł ich mistrz na krzyżu. Widzieli gdzieś z daleka jego śmierć, widzieli, jak go prowadzą. Większość z nich uciekła, rozproszyła się, ale przecież te wydarzenia się rozniosły szerokim echem. I w związku z tym uczniowie zatrwożeni, zamknięci, kiedy tylko mogli, zaczynali się rozpraszać z Jerozolimy. Czyli w ten pierwszy dzień był szabat wcześniej, więc nie mogli iść, nie mogli wyruszyć w drogę. Teraz idą. Prawdopodobnie wszyscy się rozproszyli do swoich domów, tam gdzie skąd pochodzili, bo do tej pory chodzili z mistrzem, słuchali jego słów. Do tej pory widzieli to, co czynił, byli zachwyceni jego słowami, widzieli jego czyny, widzieli jego cuda i spodziewali się, że to jest ktoś niezwykły. Ktoś niezwykły, uwierzyli, że to jest Mesjasz, że on ma przywrócić blask narodowi wybranemu, że ma ich zbawić, że ma zostać królem. A tu to wydarzenie piątkowe, wielkopiątkowe ich po prostu ścięło z nóg. Cała ich nadzieja runęła, wszystkie ich plany, wszystkie ich oczekiwania. Runęło to wszystko. Ich mistrz, który miał odnieść taki sukces, który miał być królem, został ukrzyżowany jak pospolity złoczyńca. To ich załamało. No i pytanie, co oni mają dalej robić. W związku z tym po prostu idą do domu, wracają tam, skąd przybyli. Owszem, pewnie też bali się o siebie, ale po prostu nie mieli już dalej celu trwania we wspólnocie, skoro jej już nie było, nie było ich mistrza.
Idą więc tą drogą, wracają do Emaus. Emaus, niedaleka miejscowość, to tak jak troszeczkę dalej niż do Brześcia, stąd od nas, więc niedaleko. Ale w tej drodze idą smutni. Cały czas żyje w nich to, co się stało. Rozmawiają o tym, ale w sposób już taki zupełnie yy, załamany. Oni są przygnębieni, smutni, jak mówi Ewangelia. Dzielą się tym, ale, ale to nie daje im pocieszenia. I teraz przyłącza się ten nieznajomy. Przyłącza się do nich w drodze, wypytuje yy, o to, co przeżywają. Okazuje się, że muszą się podzielić tym, bo nieznajomy jakby nie wiedział, czym żyje dzisiejszy świat. I oto właśnie w tej sytuacji, w tej ich sytuacji tenże nieznajomy zaczyna im wyjaśniać Pisma, to, co się powinno stać, co było już zapowiedziane. Oni go nie poznają, że to ich jest, jest ich mistrz. Nie widzą go. Widzą człowieka, ale nie wiedzą, kim jest. Ten mistrz, z którym przebyli kilka lat, z którym byli cały czas, słuchali go. To Jezus oczywiście, wiemy, idzie z nimi. Ale oni mają oczy niejako na uwięzi, nie rozpoznają go. W tym nierozpoznaniu Jezusa jest oczywiście obraz tego, kim jest Pan Bóg. Bóg nie jest taki, żeby go od razu człowiek rozpoznał, żeby go poznał w ogóle. Bóg musi sam się odsłonić przed nami, musi nam opowiedzieć o sobie. I Jezus to czyni. Odsłania przed tymi dwoma uczniami kolejno to, co jest zawarte w Piśmie i co się realizuje, co zapowiedział już Pan Bóg. Bóg sam odsłania przed tymi dwoma uczniami, tymi dwoma, którzy idą do Emaus, to, co jest w sercu samego Boga. To, że właśnie ich oczy są nie, niejako na uwięzi, to jest ta nasza ludzka zdolność poznawania Boga. Ona jest prawie żadna, jeśli Bóg sam na to nie pozwoli. Nie rozpoznajemy Pana Boga często, który idzie obok nas.
Ci dwaj uczniowie idą załamani i nie wiedzą, że na, idą na spotkanie Jezusa. On się przyłącza do nich, nieznajomy. Niełatwo jest rozpoznać Boga, ale łatwo jest, jeśli człowiek się wsłucha w Jego głos. Jeśli pozwoli, żeby sam Bóg się dołączył do niego i odsłonił przed człowiekiem te tajemnice, które są przed człowiekiem zakryte przed jego możliwościami zwyczajnymi. W tym nierozpoznaniu Jezusa kryje się też taka prawda, że często wyobrażamy sobie Boga inaczej pewnie, niż On jest w rzeczywistości. Że mamy wyobrażenia o Bogu inne, a Bóg jest całkowicie inny i Go musimy gdzieś rozpoznać, odsłonić, zobaczyć, rozpoznać Go w naszym życiu. Często Jezus przechodzi przez nasze życie w sposób niezauważalny. To znaczy On jest, On idzie, ale my Go nie widzimy. Mamy oczy niejako na uwięzi. Ilu ludzi nie widzi Boga? Mimo że On jest tak blisko, na wyciągnięcie ręki, idzie naszą drogą. I Bóg przychodzi zawsze w sposób nieoczekiwany. Tak jak ten nieznajomy dołączył się do owych dwóch uczniów, którzy wcale nie oczekiwali tego, że On się dołączy. Traktowali Go jako zwykłego człowieka, ale w nim właśnie, w tym nieo-, nieoczekiwanym, w tym wędrowcu, nieznajomym jest sam Pan Bóg. On idzie z uczniami drogą i idzie również z nami. Odczytać znaki, które daje nam Pan Bóg w życiu. Zauważyć Jego bliskość. To, że idzie ze mną, nawet jeśli jestem załamany w życiu. Nawet jeśli jestem smutny z powodu różnych sytuacji, jeśli jestem nawet przygnębiony, Bóg idzie ze mną. On jest ze mną w tej drodze, mojej drodze życiowej. Wystarczy zobaczyć Go, odsłonić, zobaczyć Jego bliskość. Często nie dostrzegamy właśnie Boga, który jest blisko. W sakramentach świętych Bóg zawarł swoją bliskość i one są też znakami, przez które przychodzi Boża łaska i Boże życie do nas. Sakramenty święte. Chrystus zmartwychwstały wchodzi w życie człowieka właśnie szczególnie w sakramentach świętych. W życie nasze wchodzi.
Idzie człowiek swoją drogą życiową, często przytłoczony swoimi problemami, ale też problemami tego świata, który gdzieś tam się wciska ze swoim ciężarem i trudem. Człowiek rozmawia z drugim. My też rozmawiamy z kimś obok, z przyjacielem, z, z kimś z rodziny, ale ta rozmowa nie do końca daje nam pełno, pełne, pełną mobilizację życiową, odkrycie tego, czym i kim naprawdę jesteśmy. Nie daje nam odkrycia tej pełnej radości w życiu. Dopiero Bóg, ten wędrowiec nieznajomy, On jest w stanie odsłonić przed nami i dać nam tę radość, tak jak to stało się udziałem uczniów idących do Emaus na końcu, kiedy rozpoznali Jezusa. Rozpoznać Jezusa. Człowiek idzie swoją drogą, a Chrystus się do niego dołącza. Jest blisko. Wyjaśniał im Pisma. Dzisiaj niedziela biblijna, przypominająca nam o tym, że Słowo Boże jest tym podstawowym źródłem wiedzy o Bogu, ale nie tylko o Bogu, również o nas ludziach, o celu, dla którego żyje człowiek, o tym porcie, do którego jest człowiek wezwany. Wyjaśniał im Pisma. Tylko On może tak wyjaśnić Pismo do końca. Tylko On, Bóg, który jest autorem tego Pisma. I na końcu tego spotkania jest ogromna radość. Na końcu tego smutku i tej wędrówki Jezus, wędrowiec nieznajomy, daje im się rozpoznać. Po łamaniu chleba zaprosili Go na wieczerzę, żeby został z nimi, przymusili Go nawet. Tak dobrze im się rozmawiało z tym nieznajomym. Dał im wiele pokoju, radości, wyjaśnił im wiele. Czuli się wspaniale, skoro Go przymusili, żeby został z nimi. I On łamie dla nich chleb. Kiedy spożywa, spożywali wieczerzę, rozpoznają Go po tym geście, który Jezus uczynił po raz pierwszy w Wielki Czwartek, kilka dni temu. On zaprasza nas też przede wszystkim na łamanie chleba, A łamanie chleba, jak wiemy, to pierwsza nazwa Eucharystii w Piśmie Świętym. Tak jest w Piśmie Świętym, tak mówili pierwsi chrześcijanie. Idziemy na łamanie chleba, to znaczy idziemy na Eucharystię, idziemy na spotkanie ze Zmartwychwstałym, który jest prawdziwie i pozostał z nami obecny w chlebie prawdziwym. On zawarł w nim życie wieczne, pokój, swoje łaski, swoje dary. To jest chleb, który daje nadzieję, optymizm, radość i siłę do życia w drodze. Bo nasze życie jest drogą. Na tej drodze przyłącza się do nas nieznajomy. To nasz Pan. Idzie z nami. To nasz Pan jest tym, który daje nam siebie w tym chlebie. Bo On daje nam życie wieczne. On jest życiem wiecznym i daje nam siebie. Daje nam siłę do wędrówki, do tego, żebyśmy razem z Nim przeszli swoje życie. Amen.